Połączyła ich miłość w Sanatorium Miłości. Dziś Iwona Mazurkiewicz 61 litrów i Gerard Makosz 82 litry. Uczucie przetrwało na tyle długo, że para zdecydowała się na kolejny krok. W lipcu 2021 roku Gerard oświadczył się Iwonie w dniu swoich urodzin. Zaręczyny pary odbyły się 10 lipca. Oprócz najbliższych przyjaciół, seniorzy zaprosili też prowadzącą program Sanatorium Miłości, Martę Manowską. Wszystko odbyło się z wielką pompą. Był elegancki bal, grała orkiestra. Całe przedsięwzięcie dużo kosztowało i wymagało od nas przygotowań. Entuzjazm wywołany zaręczynami nie pochłonął całkowicie kochanków. Od razu ustalili, że ślubu w tym roku nie będzie. Oboje są jednak zgodni, że najlepszą opcją ślubu byłby dla nich ślub o kameralnym charakterze. Przyszła panna młoda ma już pomysł na romantyczne wesele. Najlepiej, aby ślub był w ogrodzie, wtedy Iwona mogłaby założyć luźniejszą sukienkę w stylu boho. Entuzjazm i wizję podziela przyszły mąż Iwony, Gerard. Ślub dwojga uczestników Sanatorium Miłości nadejdzie, kiedy para znajdzie na to czas. Oboje są na razie bardzo zajęci prowadzeniem kanału na YouTube, a także prowadzeniem strony dla seniorów, umieszczają na nim filmy z gimnastyką, relacje z podróży i porady dla seniorów. Może się wydawać, że na emeryturze ludzie mają dużo wolnego czasu. Ale my go nie mamy. Przygotowania zajmą nam tyle, że ślub musi poczekać. Sanatorium Miłości to randkowy program typu reality show dla samotnych seniorów, którzy szukają towarzystwa i miłości. Program prowadzi Marta Manowska. Do tej pory stworzono 3 edycje programu, który emitowany jest na kanale TVP.